Jaro, myszkę naładowałeś?
Tak. Tak.
Jaro naładowana myszka, oczy kobry.
Wszystko jest.
No to zajebiście.
Jedziemy. Od prawej chodź może. Nie dziabnąłeś.
Ole dostał.
O kurde.
Aj.
Aj.
Nie.
No nie, nie wiem jak to się stało, nie wiem.
Co się stało?
No nie wiem jak to się stało, ale...
Tero lepsze mamy, nie?
No, dobra, ogólnie to co? Ja bym chciał po prostu zwykłego tego pistola, co zawsze się gra. Pago z Peworem, Silosem biegniecie z Glockami. Piotrek kup Nejda i Palaka, rozbij drzwi, rzuć Palaka do maina i czekaj tam, a z Pasza...
Do maina Palaka, tak? Dobra.
Tak, Pasza z Sajem dołem dworem biegniecie. I do Feniksa z bombą.
A my gdzie skaczemy?
Dobra.
Pod Heaven? Z Pago?
Tak, pod heaven.
Dobra.
Pod...
Saju, poczekajmy jak oni zeskoczą z tego.
Nie widziałem nic, Jaro, nie widziałem nic.
Hangar, hangar,
Palił się przebo.
Kurnik, jeden kurnik.
hangar.
Za niebieską.
Nie, za niebieską, no.
Na niebieską jest ta.
I gniazdo, i gniazdo.
Dawaj Saju go.
Leży.
Gniazdo po głowie.
Ładnie.
My tu schodzimy.
My dół, my dół. Masz rotkę, Piotrek, czy
Ja pod Wenta.
Do Wenta, ej, cofnijcie z
nie?
Do Wenta już.
dołu, bo duale zeszły dół.
Ja mam pod Heavenem.
Leży rampa.
Leży. Cofnijcie do przybo,
Leżę pod Heavenem. Jeszcze.
Chodźmy na górę, chodźmy górę.
chodźcie.
My wchodzimy
Wchodzę, wchodzę.
Wchodzimy. My z Jarkiem trzeba wchodzimy.
powoli, powoli, Saju.
No, a, ładnie.
Nice, Jaro.
Ale Saju robota tam, dobra.
Ekstra, brawo, brawo panowie.
Zajebiście, zajebiście,
O to chodzi.
Panowie, super.
jedziemy.
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem MAESTRO, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Pal.
Powiedzcie kiedy?
Teraz pal.
No już, już.
Biegniemy już.
No jedziecie. Mógł zejść, no, ale miejmy nadzieję, że nie zszedł.
Ja pierdolę, mam 4.
Pewor, wybiegasz tymi długimi?
Ta, wybiegam od razu.
Ja palę kratę. Jeszcze.
Nie widzę tutaj.
Czysto?
Jest lewo, czekaj, ja
Do wentów jeden.
Palę lewo.
spalę.
Spaliłem lewo,
Wenty czyste na razie.
Drzwi
spaliłem lewo.
Wenty czyste.
mi skrócił jeden.
No.
Od Feniksa nie masz.
Pali się.
Palę prawo.
Nie będzie nikogo?
Feniksa nie, ja
Nie.
Okej.
trzymam dopiero.
Ja wypiję stąd.
No to ja kratę trzymam.
Bombę to kładziecie, czy to wy robicie?
Plantuj, plantuj. No nie wiem właśnie.
Tak, no musiałem
Leży przybo.
Ładnie, Piotrek.
rzucić granaty.
Ja w ciemni. Ja prawo rampę wyjście trzymam tylko.
Tak.
Plecy ci zachodzi, Izak leży.
Ładnie, Saju, ładnie.
Nice.
Gdzie uciekają?
Uważaj, Saju,
Pod heaven, pod
Gniazdo,
pod gniazdo patrz.
heaven.
Pod gniazdo patrz.
gniazdo uciekają. Dwóch.
Do respa idą.
Do respa wszyscy idą.
Trzech,
Jeszcze no.
A, dobra, dobra.
cała trójka do respa.
Dobra, zostawcie ich pizdu.
Chodź Pago. Nie idź Pago.
No, nie macie hajsu też, nie?
Pago i tak się wyjebie.
Tylko Pago nie ma hajsu, Pago ma 4 HP, musi iść Pago tam.
A, Pago, Pago. Idź tam, idź tam, no wyjebie.
Pago flesza ci dam, jak pobiegniesz.
No dawaj.
Do lewej ci fleszuję.
Nie, co za długo, za długo to.
Ale luz.
Widziałeś typa w szybo, Jarek.
Tak, ale tutaj teraz mamy soli pubu.
Smołka dał.
Dobra, no dobra, to spokojnie teraz.
Dałem ścianę skośną.
Teraz spokojnie.
Leży dwór.
Ładnie,
Nice,
No i do ciebie idzie Pewor.
ładnie.
jeden był rampa jeszcze.
Spokojnie gramy. Pevor, zejdź na dół.
Nice.
Zejdź na dół i czekajmy skróty teraz.
Próbuję.
A ty, Pevor, idź na dół.
Masz mi domek, czy nie?
Mhm.
Patrzę, no.
Feniks leży.
I ty pal, ładnie.
Nice.
I czekaj, zajmij Feniks i czekajmy skróty cały czas.
Ja ci trzymam plecy, Pewor, żeby ci na Feniks nie wszedł.
Git.
Na górę jeden zaskoczył, słuchajcie, z gniazda, na BS.
Mhm.
Dobra, no to
Gdzie?
Wszedł kurnik.
Krótki nie widziałem.
Ja patrzę tylko skrót drzwi, nie patrzę kurnika. Żółty, co patrzysz?
Ależ jestem na bombie.
weź bombę.
Ja mam rampę. Git.
Ładnie.
To ten, co skrócił.
Wracam do was. Dół może być chyba, nie?
Idź dworem, Jarek, idź dworem, Jarek.
Tak, tak.
Ja idę z tobą. Nice.
Ładnie, zajebiście, o to chodzi.
Brawo panowie, super runda.
Z dworu idę.
No.
Ja wezmę znowu rampę jak coś na siebie.
Ja idę z
No ja kurnik.
Nie, Saju, ty idziesz drzwi, Saju.
tobą za łupą.
Mogę iść drzwi, mogę iść drzwi.
A, drzwi idziesz.
I nie rozwalaj ich.
Ja łapię kurnik.
Tak, spoko.
Pago, ja za wupem na przestrzał stoję, ty patrz po lewej radio, dobra? No tutaj stój, no.
Dobra. To kurnik mamy niepatrzony, no.
Trzymam.
Mamy.
Ja sobie...
Czekaj.
Uważaj na flesza, Pago.
Teraz stoję antyflashem.
Dobra, ogólnie jeśli oni nie skrócą do 15, to powoli na łoku dworem sobie pójdziecie.
Trzymasz Jaro, nie?
Tak, patrzę już normalnie.
Wrócicie.
Ja wychylę tylko tutaj na blisko, wiesz?
To wracajcie, wracajcie powoli na łoku.
Wracajcie już.
Na łoku wracajcie sobie.
Puszczam kurnik.
A ktoś... Mamy jeszcze czas i pod gniazdo zaatakujemy. Saju, masz granaty?
Mam.
Fejkuj drzwi i smoka do przybo daj. Rozwal fake smoke przybo i pal zawęta CT.
No i pod gniazdo.
A wy powoli pod gniazdo, tak no.
Mam Feniksa, Izak.
Jeden nie zostanie w szybo.
Dobra.
Super.
Leży gniazdo. Może być
Wchodźcie, wchodźcie,
Spieszam.
stack.
wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Nie widzę nic.
Ładnie.
Piotrek, już nie patrzę.
Dobra.
Uważajcie kurnik. Bombę kładź, dobra, kładź do BS-em.
Kulnik może być.
No na heaven mam Matusza tam, nie?
Nice.
Jeden Feniks.
Ja pomagam trzeba.
Ładnie.
Całe lobby trzymam.
Mogli nam trupa skrócić, czy nie?
Uważaj wenty, uważaj wenty.
Idę tam. Kulnika mi nie wyjdzie, nie?
Nie.
Chyba że tam jest cały czas.
I was pozabijać.
Mógł siedzieć, mógł siedzieć.
Nice.
Jeszcze jeden Feniks.
Więcej, więcej. Leży. Jeszcze.
Nice.
Nie.
Super.
Brawo.
Przeczytane wariaty.
Super, bardzo dobry call. Super call Hyper w ogóle. No nie, no to call szefa był ewidentny.
Teraz ogólnie bym szedł czterech. Nie, daj Piotrek linię i kontakt rampę zagramy.
Zwykłą linię, czy skośną?
Znaczy skośną, daj skośną, tak no.
Dobra.
Pago, wyrzuć smoka, Jarek i ty, Pevor, idziesz na rampę.
Ja mam iść dwór?
Nie, na rampę.
A, dobra, dobra, dobra.
Spal kurnik, Saju, smoka przed drzwi daj, z tego co tam mówiłem ci, od razu i my rampę kontakt będziemy po chwili.
Ktoś mi smoka nie dał.
Dobra, to daj dwa, chuj tam.
Ja dałem.
No dobra, to daję.
Daj zwykłą linię, wiesz? Możesz dać zwykłą, Piotrek?
Wiesz co, nie dam bez przybo.
No dobra, okej. No i mamy, wy...
Skanuję drzwi jeden.
Spokojnie, wy tam nie dajcie znać o sobie za bardzo, że jesteście, nie?
Smoka na rampę świeżego nam
Smokowali.
Piotrek, idź na rampę.
dali.
Co z tego? No dobra, wyjebane w to.
A ja mogę zrobić to haekiem?
No, dałem info tylko.
Tak, rozbijecie, tylko poczekaj chwilę.
Tak.
Pal, Piotrek, tam gdzieś górę, przybo.
On zejdzie, Pago, ten smok, wiesz?
Przybo pal. Albo do wenta.
Ja palę do Wenta.
Tak, no dobra.
Trzymam drzwi.
Uważaj w smoku, Pago.
Że kurnik.
Podchodzę już.
I zaraz ty, Pago, skaczesz razem.
Też do was.
Jedziecie, jedziecie teraz.
Czysto tu. Fleszuję pod drabę.
Dawaj.
A, źle wypadł, ale...
Git, uwaga.
Lewo. Rampa.
Zero.
Nice.
Zero, ładnie, ładnie. Idźcie tu, idźcie.
Pod heavenem AW, pod heavenem AW.
Bez pagi.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ja zajmę to.
Zasmokujesz długie.
No.
Pago, do prawej się ustaw, do prawej i siedź tam. I zasmokuj długie. Kładź, Saju.
Plant na długie. Plant na długie jest.
A masz chód. Masz. Dobra.
Zrobię sobie kąt.
Trzy.
Ładnie, ładnie. Zajmij, Saju, długie albo od rampy jeden.
Od rampy chyba jeden.
I zajmij długie z nim.
Z kutasa jakiegoś daje wariata.
Jest węd.
Jest Ben.
Leży.
Nice.
Ładnie, od rampy ostatni.
Dobrze.
Plant na długie mamy.
Rampa.
Zeskoczył już. O kur... Jest przy ciemni. Sorry. Ja myślałem, że zeskoczył w dół,
Mogę...
Poczekać, poczekać.
on był rampa.
A.
Nie no, ogólnie poczekać, no panowie. Chuj, nie, wam nie mówię, co macie robić, nie?
No macie 2 na 1, nie?
Nie pójdę sobie kwadrat.
Palak nietrafiony.
Nie spalili.
Jeden.
Wtedy normalnie wychylacie pod gniazdo, kurwa.
Daj.
I do hangaru, i do
Przybo uciekł. Obity.
Michu chyba jest.
hangaru normalnie.
Pączki, pączki jest, ej, pączki jest.
Ładnie.
Nice.
Leży przybo.
Pączki też leży.
I do
AWP
Pączki zabiłeś?
hangaru pod gniazdo atakujecie.
Wsadzam smoka.
Uwaga, przybo, uważajcie przybo.
No nie się tak. Ja wam patrzę, ja wam patrzę.
Ja pod heavenem już.
Dobra. Żółty sobie zlurkuje do przybo tam. Jarek też może w sumie.
Uważaj tu szatnie.
Ja wchodzę w gniazdo.
Drzwi są rozwalone, Piotrek, uważaj.
Też Pago flesza na gniazdo, czy nie?
Dobra.
Poczekaj, jeszcze nie.
Jeszcze nie, poczekaj. Piotrek, rozwal drzwi zaraz. Rozwal drzwi. Teraz.
Rampy nie widzę.
Możesz dać Jaro teraz.
Czekaj.
I w palaka do wenta CT daj.
Fleszuję.
Przybo pikuje obity.
Ja idę do ciebie, Pago.
I wy wychodźcie gniazdo teraz musicie.
Nie ma, nie ma.
Wchodzimy.
Przybo.
Przybo jest.
Przybo nie widzę przybo.
Leży. Leży.
Bez 300, bez 300.
Leży przybo.
Kurnik może być.
Może być.
Może być w kurniku, tak.
Ja palę na razie ten kurnik. Łapię heaven wam.
Pod heaven kładę Peworowi.
Ja mam na razie przybo.
Gdy.
No, nie wiem, czy goście z rampy zostali, nie?
Mogą na rampie być, wiecie, ogólnie, chłopy.
Mogą.
Tak, ja sobie podchodzę rampę.
Dobrze byłoby ich zabić, oni nie mają siły.
No albo Feniks już, nie?
Palę na koniec. Jest na koniec za paczką.
Za paczką na końcu. Piotrek musi biec i tak, bo się wyjebiesz, jak tu będziesz.
No.
Dwóch tam jest, paliłem.
Obity, jeden obity, nice.
Robił.
Jeszcze jeden?
Jeszcze jeden za paczką może być?
Co jest taka mocna ta bomba?
O, mocna ta bomba.
No, chyba zajebie, no.
<laughs>
Jeden przeżył tylko, nie? Wcześniej,
Mi się wydaje, że nie
Jeden przeżył.
więc nie mają za dużo.
mają.
Powinni grać eko.
To gramy znowu kwadrat wyczekanie, nie?
Mati, rzuć teka.
Piotrek, znowu daj smoka na
Kogo?
Teka, no tek
Daj mi smoka Saju
przybo i pod
pistola.
tutaj.
heaven.
Daj mi smoka Saju tutaj, wyrzuć mi.
Pistola. Dzięki.
Znowu czekamy kwadrat w cztery osoby, tak jak wtedy mówiłem.
Mhm. Ja mam respa, to może rampę zajmę z tym respem.
Mogą skrócić. Nie, nie, Saju, nie, stój przed drzwiami sobie, no.
Na pewno? Dobra. Idę drzwi wtedy.
Oni sobie dadzą radę.
Palę kurnik.
Oni full grają teraz, nie? Czy nie? No tak, no.
No, jest palak na outside.
Jestem Mati.
I czekajcie na razie, czekajmy sobie. Kto ma smoka ogólnie?
Ja mam.
Ty masz, no to wróć, odpuść na chwilę kurnik.
Odpuszczam kurnik, no.
Saju będzie zerkał tam co chwilę. Daj Piotrkowi smoka ogólnie. Piotrek, cofnij z tego dworu. Daj smoka na przybo i drzwiami na łoku wyjdziemy po chwili. Masz jeszcze Saju ma ktoś, tak.
Tam trzeba na górę znowu.
Ma ktoś jeszcze w ogóle smoka, czy nie?
Ja mam.
Mam.
Pagos, pasza.
Dobra, ale to później. To później dasz smoka na przybo, ale to po chwili. Wyjdziemy sobie na łoku drzwiami.
Drzwi są zamknięte jak coś, nie?
Okej, Piotrek, spal na kurnik. Rozwal drzwi teraz ogólnie.
Ja rozwalę.
No i nic nie róbcie na razie.
Ty. Ja za WP za BS będę patrzył tylko.
Wenty, wenty. Wenty drabiny słyszałem.
Dobra, na razie, no pal, no ładnie.
Chyba że to Izak.
I Piotrek i dworem sobie. Na spokojnie.
Ja za BS, za WP będę.
Macie smoka na drzwiach?
Pagoda. Nie, nie mamy smoka.
No to nie, no to na łoku, to wychodźcie na łoku sobie na spokojnie.
Nie mamy smoka.
Cały czas do kontaktu.
Mhm.
Ja za BS patrzę.
Leży w NCT.
Nice.
Super.
Smok przybo?
Leży dwór.
Fleszuję przybo, fleszuję przybo.
Trzeba nie ma.
No tak, nice, super.
Zabiłam.
Patrzę drabę.
Ale heaven.
Ja dałam.
Ja nie wiem, czy on nie skraca. Patrz plecy?
Trzymam trzeba wam.
Kładę pod przebo.
Tak, masz plecy.
Mam już, już mam.
Nie trafiłeś palaka na gniazdo.
Dwa nietrafione.
Jest, jest, trafiony.
Dwór leży.
Jarek, on będzie chował. Trzeba go gonić.
Też tak myślę.
Ja już jestem na dworze, nie wiem czy już.
A wiecie, gdzie jest, czy nie bardzo?
A... Rampa player, tak? Nie wiem, idę go szukać w respie CT, w respie CT. Mam teraz znać.
Nie wypierdolcie się z sobą, bo...
U nas jest na lobby.
Matko!
Ale...
Ginę!
<laughs>
Co robimy?
Co?
Kałacha mi daj.
To samo lobby, lobby
Gówno, to samo.
Kutasimy? Grzecznie, kurwa, trenerze.
To ja mam sobie kupić kałacha?
Słuchaj, kurwa.
No.
Ja spóźniony.
Jak się wymieniało, że na prawą stronę, żeby mieć?
Się normalnie spytałem, to powtórz.
Nie, no
Ha,
Liwerę na prawą.
Na
dobra, dobra.
ha, ha, ha.
kwadrat mieliście iść, tak?
No.
Gramy.
Idę się wyjebać.
Mieliście grać to samo.
To samo gramy.
No.
A, kurnik, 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 dwóch, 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 wyjeżdża.
No dobra, nie byłem pewien.
O.
Byłem
Ładnie,
Rampa leży jeden.
spóźniony, kurwa!
kurwa, dobrze, że to wyratowałeś Saju Spago, nie?
Tak. Zamuła była w respie.
Boże.
No, ja już biegłem pomóc kurnik i słyszałem, że skraca przez smoka rampę. Dobra, trenerze, ja czasami nie dosłyszę, więc wolę się zapytać, żeby nie było, wiesz, trenerze, przypału.
No już był przypał tam inne osoby.
Ja nie mam kasy.
Co zrobił?
Rzucam, ja rzucam.
Ja ci dam.
Dobra, rzuć wiesz co teraz zrobimy?
A dobra, daj mu.
Rzuć skośną w ogóle, rzuć
Nie mogę dokręcić, bo jest
Mhm.
skośną i w czterech dół idziemy.
podkładka rozjebana.
Wszyscy w pięciu, normalnie. Saju, daj smoka przed drzwi, jak możesz, z
Mhm.
To daj pakę Pawrowi.
respa i nie rozwalaj ich.
Dobra.
Gdzie?
I idź dworem, w pięć wejdziecie dworem, smoki dajcie mu.
Smoki, panowie, smoki, nikt nie rzucił.
Tylko na razie i na łoku też idziemy.
Gdzie przerzuć, Jarek, bo złapałeś tego smoka.
Dobra, masz chyba Piotrek, czy nie? Nie, dobra. Dobra. I na
Łok,
No mam.
razie nie pokazujcie się dwór.
łok, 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 łok.
Co dali na dwór? Jakieś granaty? Coś mówcie mi.
Nic, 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 nic.
Dobra, i na razie spokojnie.
Skanuję.
Piotrek, fejkuj górę. Granatami.
Mhm.
Ale przejście do Feniksa. Dwa palaki dali.
Dobra, przechodźcie sobie na łoku cały czas.
Nie mamy, nie.
Możecie, tylko że powinniście przechodzić pod
No, z lewej.
A, okej.
tym, z lewej, no.
Cały czas.
Smoke się skończą chyba zaraz.
Kurwa, ja dostanę w cipę 100%.
Nie, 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 spokojnie. Spokojnie, ja na dole już czekam na was.
Drossadza.
Piotrek, spal za niebieską.
Przebo, przebo jeden.
A już na dole z Peworem.
No kurde.
To ładnie.
Ich nie widzę.
Idźcie razem w dół.
Ty, Jaro, a fleszysz mi do przybo? Fleszysz mi przybo, Jaro, jeszcze?
A, no mogę ci dać, no.
Spal długie, spalicie długie?
Nie trzeba, kontakt idziemy cały czas.
Nie trzeba, nie trzeba.
Office sprawdzam.
Ja mam palaka, mogę dać na rampę jednego.
Ja jestem pod gniazdem.
Tak, Piotrek jest pod gniazdem.
Mamy szyby.
Ogólnie sfejkujcie dół.
Dobra,
Dobra,
Nie wiem, hangar gdzieś.
wypalmy i wejdźmy, co?
teraz tak, wypalcie i wejdźcie, no.
Palę prawo.
Ja lewo.
I długimi wyjdźcie, długimi tak samo jak
Dawaj.
Fleszuję ciemnie.
pokazywałem, mówiłem.
Zosia!
Na biało.
Dosie leży.
Sprawdźcie jeszcze potwory.
Ciemnie nie ma,
Rampa.
Rampa, rampa.
ciemnie nie ma.
Ty.
Wenta ma ktoś?
Nie, nikt nie ma wenta.
Złap pagi.
Był.
Went leży.
Went leży. Nie wiem, czy jeszcze jeden nie był, wiecie?
Feniksem wam może przyjść.
Tak, krótkie uważajcie, ale słabo.
Rampa, lewo, prawo.
Feniks lew leży.
Ekstra.
Rampa cały czas.
Jeszcze jeden leży.
Leży.
No, panowie, super.
Dobrze.
Ekstra. Dobra, teraz wyczekujemy znowu kwadrat.
No.
Tylko teraz dajcie mu dwa smoki, on linię rzuci, Piotrek, tak?
Idźcie ten teraz. Dobra.
Zostawcie te dwa smoki, Pasza i Pago, zostawcie. I wy ciszę robicie, nic nie robicie, cisza.
Ja z patelni gram.
Spoko?
Ja patrzę w to.
Tego nie.
Teraz wróćcie na dwór, oni wiedzą, że dworu nie graliśmy, wróćcie na dwór. I Saju, tylko ty zostań, a wy na łoku dwór.
Mhm. Minuta na zegarze, jak coś.
Mamy jeszcze czas. Spokojnie.
Grają eko, nie?
Gdzie chcemy?
Saju, masz granaty?
Mam.
Dobra, rozwal, jeszcze nie teraz, ale rozwal zaraz drzwi.
Uważaj blisko lewo.
I smołka daj do przybo, teraz.
Nie ma.
Dobra, rozwalam.
Feniks.
Palcie go i pod gniazdo idziecie.
Nic nie widzę, co to jest?
Biało mam, ty.
Palę go, palę go.
To mój flash do Feniksa.
Trzech na gniazdo wchodźcie, kurwa.
Przy wencie, przy drzwiach jest.
I razem wyjdźcie, razem, tak, daj
Fleszuję flesza pod tą gniazdo?
Chodź.
flesza im.
Fleszuję do...
No chodź, chodź, Pago!
Głębiej, głębiej możesz dać, dawaj głębiej.
No, kurwa no!
Wybiegaj, stary, bez dwóch.
Gdzie mam chodzić?
Spokojnie,
Nie no.
No przecież czekam na flesza, no dostałem go na ryj.
panowie. No ale to trzeba było się odwrócić, mieliście czas.
Ale gdyby gość był na gnieździe, gdyby gość był na rampie, to by nas skasował, bo staliśmy w takim miejscu.
Tak, no mogliście spokojnie.
No to lepiej, żebym wychylił, jak zacząłeś krzyczeć i dostałem flesza na maskę.
Musieliśmy się ruszyć.
Dobra, nic
Dobra, panowie, spokojnie, wygrajmy tam.
Ja.
się nie stało. Ej, ogólnie wiecie co?
No odjebało się w tej rundzie, no.
Ej, idźcie tym dworem na heady.
Dobra.
Idźcie tym dworem. Daj kurwa tylko smoka na przybo i pod szyby znowu.
To daj mi smoka tutaj. No, no dałem na przeboj, zaraz dam na tego.
Czuję raz za czerwo, Jaro.
Nie widzę tutaj.
Really?
Na szyby.
Wbijam.
Dostał za wupy za niebieską.
Fleszuję pod heaven.
Jest za niebieską, no.
Na szyby dopiero zaraz poleciał.
Biało mam, ja
Przybo pikuje.
Masz bombę.
mam biało, chuj.
Ja patrz.
Jeden hangar, jeden przybo.
Hangar nie żyje.
Palę Feniks na razie.
Ładnie.
Jeszcze przybo jeden był.
To może na dół po prostu pójdziemy teraz.
Ej, teraz na łoku na dół idźcie, na łoku teraz na dół idźcie. Na łoku, łok na dół, z przybo dał smoka.
Będę pierwszy, mam low.
Trzyma, no.
Nie palcie.
Krótkie, krótkie.
Dobra, wyjebam, zostawcie go, wyjdźcie długimi. Wyjdźcie długimi.
Już paliłem.
Jeden wewnątrz.
Leży rampa, leżą krótkie.
Rampa leży, nice.
A ten z krótkich leży?
Zabiłem, zabiłem, zabiłem krótkie.
Drzwi długie, długie drzwi. Długie drzwi
Leży, dobra.
Plantuję.
macie, wychodzi wam. Ja idę za nim.
Długie, tak? Jest czy gdzie?
Tak, tak.
Tak.
No dobra, Jarek idzie mu na plecy.
Nie ma go.
Nice.
Ładnie.
Długie, długie. Nice.
Brawo.
Super, ekstra.
Mateusz, po co ci te granaty? No na heady.
Chuj w te granaty mi ktoś kurwa mówi.
Ładnie. Super, panowie. Ogólnie oni są na bombie, kurwa.
Ja się sam spaliłem.
Zagrajcie w czterech górę. Duale na kurnik, duale przebo.
Ja przebo zagram.
Ja idę na kurnik.
Dwa razy duale zagrajcie. Duale kurnik, duale przebo.
Mówisz?
Tak, i no i jeden gniazdo.
No dobra.
W sumie dwóch od przybo i dwóch od gniazda niech idzie, no.
Możesz na... O.
Nie wiem co za nej, co to kurwa jest do chuja.
Cisza.
Patrzę plac
To ja dałem.
Czekajcie na razie.
przelot, wiecie?
Aha, to twój, dobra, myślałem, że to przeciwnika.
Mój.
Sorry.
Silo słyszałem ogólnie.
Spokojnie, mamy dobrą ustawkę.
Na lobby się ustawiają, palak.
Granat jakieś drzwi.
Smoke na przybo.
Kurnik jeden.
Uważaj od przybo też, Piotrek, schowaj się.
Ja mam biało.
No.
Wychodzą.
Wychodzą.
Drzwiami, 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 dużo, dużo, dużo.
Drzwi wyszedł drzwi.
No kurwa.
Ładnie, 2 na 3 na 2 macie.
Ja reload mam, wiesz?
Wyjdźcie razem.
Jeden jest krata
Na
Gotowy,
CT, Saju.
zakładzie.
Jaro?
Poczekaj, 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 poczekajmy chwilę. Gdzie jest Dev?
Nie.
Przybo.
Tu leży smoke. Jeden jest za wentem CT, wiesz?
No pewnie w besie, nie?
Ej, kasujemy za BS najpierw, chłopa?
No, dawaj.
Dawaj.
A?
Nie ma. Domek jeden.
Dwóch, dwóch.
Zero ma w domku.
Przybo. Przy drzwiach jest def.
Aj.
No dobra, nic się nie stało.
Ja byłem widzowie kurnika, zostałem full biało.
Grajcie eko, nie grajcie forca. Grajmy eko i później sobie na spokojnie. Zróbcie tą ustawkę pod gniazdem tam, kurwa, przy tym rogu, tam wiecie, o co chodzi, nie?
Ale...
Mhm.
Ty, a dacie radę iść z Exajo do prawej bardziej?
Smoke hangar. Smoke hangar.
Podejść?
Do prawej idźcie, no.
Do prawej musicie, no. Nie widzę, nie widzę, bo...
Dobra,
Nice.
Ładnie,
Super.
jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
ładnie. Walczcie, walczcie z nimi.
Walcz, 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 walcz!
Ładnie. Ładnie.
4 na 1.
On granaty pewnie rzucał w trupie.
Wejdźcie bronię. On granaty rzucał.
Chodźmy po broń, chodźmy po broń. Przybo, przybo!
Przybo. Jest przybo.
Schowasz? Schowasz czy nie? Schowaj.
Ta.
Wziąłeś broń?
Może wyjść?
Do ciebie idzie.
Wyszedł, wyszedł.
To, mała niebieska.
Jest za niebieską.
Jarek ma broń.
Aj.
Nie gadaj.
Pago, co ty?
Aj, aj, aj.
No odbiegam.
No Pago słyszał reload i zaczął podchodzić.
Co ja miałem zrobić, no?
Mogłeś stać, mogłeś stać.
No chować się tam.
On wiedział o tobie, Pago, czy nie?
Nie. No wiedział, wiedział, bo zauważył wcześniej.
No wiedział przecież. No jak?
Aha, no dobra, dobra, chuj z tym, gramy.
Biłem się z nim z przebo.
Trzymasz za czerwony.
Ale troll jest zajebałem. Nie wiedziałem, co mam
Patrzę, patrzę, no.
Nie,
Ja mam na silo.
zrobić.
jeden przy drzwiach jest.
Chcesz smoka tam?
Ta, daj.
Czekaj.
Pevor możesz... Dobra.
Możemy tak stać, jak zobaczę za czerwo,
Co robisz, Mateusz?
Spokojnie, oni
ja hangar
Co ty
smoków nie ma,
pikuję.
robisz?
tak? Na razie nic.
Chciałem tego głębokiego dać.
Przecież drzwi są kurwa nie za...
A, to przez tą dziurę nie wpada?
Dobra, nic się nie stało, okej.
Ja mam 0, Jaro, nie?
Jest. Tam jeden tylko na dworze biega.
Skupię się pod górą.
Piotrek, uważaj te drzwi, nie?
9 HP ma za czerwoną.
Przechodzi?
Dobra, jeden tylko.
On nie przeszedł.
Jeden dwór, no.
Zagrajcie dwóch rampę.
Saju, mam flesza, chcesz to sprawdzić?
Nie, no ja nie wychylam.
Mogę defa grać spod Kevena.
Pod
Rampa coś.
Ja tylko
rampę biegnie coś.
Rampa, rampa, Jaro. Uważaj.
na jednego ustawiony tylko.
Dobra.
Albo góra, te góra.
Góra coś.
Palą, palą coś, no. Palą w chuj.
Pali.
Piotrek wychodzi. Drzwiami, drzwiami wychodzą, ładnie.
Biało mam.
Ładnie, ładnie.
Jeszcze górę wyszedł kurnikiem.
Wyszedł bez.
Nice.
Ekstra.
Domek, domek jeden. Ostatni ciemia.
Ostatni.
Kurnik.
Sam do
Ja za nim.
Wraca, wraca, wraca.
ciebie idzie.
Wrócił do ciebie.
Nie króć, Mateusz.
Nie ma czasu, to co robi.
Idiota jebany.
Nice.
Nice.
Ładnie, ekstra, kurwa, panowie.
Ale fleszyka wyrwali to na drzwiach.
Super.
No Saja rampą mógł wjechać też, nie?
Palę ci tam. Daję ci glejwa.
No, narko.
Graj na odpuszczanie.
Dobra, no to Saju na dół se ucieknie, no.
Rampa!
To i dół, Saju.
Tak, jadę, jadę.
Wejdź dół, wenta?
Ja wjechali.
Tak.
Ja pod drabę patrzę.
No zejdź, zejdź od razu.
No tak, ale miałem palaka, no. Spokojnie, Izak.
Ja schodzę do niego też.
Tak, dół, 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 dół.
Nie, ja patrzę.
Nie, dół jest.
Dobra.
Oni mają smoka.
Przy długich. Gdzie on kurwia on?
Jeden, więcej, info.
Drugie.
Ładnie, bomba leży, bomba leży.
Jeszcze jeden długie, długie, długie. Bomba leży za silosem.
Ja krótkie. Ja czekam na plan.
Jeden ma 10 HP.
A ja nie wiem, czy on nie schodzi z tego, wiesz? Z wentów jakiś na górze jeden.
Drze się cały czas, nerwową taką wprowadza.
Jak jeszcze raz powiedzcie mi info.
BS bomba leży.
Był na BS-ie.
Jeden obity przy ofisie był. To ten z ofisa.
Leży, leży ten. Może być za BS-em.
I BS.
Słyszałeś?
Rampa, rampa.
Nie widzę go za BS-em. Jest za BS-em, za
Na
BS,
BS-em.
Silos, na BS-ie, na BS-ie.
BS, Jarek, biegnij, biegnij.
besie biega, Jaro.
Spoko, ja powoli idę.
Nice.
Ekstra.
Silo.
Na silosie jest, na silosie.
Smokuję drzwi.
Dużo dwór, Jarek.
Co ty chcesz patrzeć,
Pewor, idę na
Złap za czerwo, Jaro.
Izak, czy tam? Zeskakuję dwóch silo.
No i coś tam są, kurwa, skakali na silosie w
Patrzę za czerwo.
Przy przebo nie widzę, ty.
dwóch, no. Nie ma, nie ma. Wychyliłeś? Nic nie ma? No to wyjebane, to idź rampę.
Przy przebo nie, za czerwo może być.
To idź rampę. Dobra, Pewor sobie da radę.
Idę.
Wychylaj tam, Pewor.
Dwór biega. Kaczę sobie.
Ścianę dali, ta.
I nie dali.
Ja to rozbijam.
Pi.
Dostał, dostał.
Dostał, dostał.
Leży, leży. Jeden.
Masz saju, nie?
Mam rampę, mam.
Jeden, tylko jeden chyba.
I tak możesz zejść w sumie dół, wiesz? A ty...
Jedna rampa, Jaro. Przyszło je rampa.
Rampa C.
Jeszcze jeden.
Uważaj, że Piotrek mógł zejść coś jeszcze, nie? No.
Ja zachodzę z rampą.
Jest rampa, las.
Ja go nie pikuję na razie. Może zejść.
3 na 1, zostawcie go.
Jo.
Dobra, już Piotrek idź.
Nice.
Ładnie, brawo, kurwa, ekstra meczyk, nie?
GG.
No i łatwiutko, kurwa, porobieni. No i chyba najłatwiejszy niuczek w naszym życiu, co?
Tak.
No teraz dobrze zagraliśmy, nie?
Nie no, poprowadziłeś to naprawdę super, nie?
Microphone muted. Microphone activated.
Tam...
Tero tam zrobiliśmy robotę, tam.
Ty, ale powiem wam, po rozgrzewce z heady strzelali dobre.
Ostatnio była lipa. Na rozgrzewce ta, ładowali, no.
No.
No, ładowali, mówię, o.
Ale w meczu byli w szoku.
Oni...